Rywalizowało dziewięć zespołów, ale zwycięzca mógł być tylko jeden. Jako Tako to nowi mistrzowie Krośnieńskiej Ligi Halowej. W tym sezonie nikt nie był w stanie ich pokonać. W ostatnim meczu wygrali oni z mistrzem poprzednich rozgrywek, czyli piątym Batalionem Saperów dwa do zera. W ten oto sposób zakończył się dwudziesty drugi sezon halowych rozgrywek w Krośnie Odrzańskim.
Tegoroczne rozgrywki myślę, że bardzo udane, z, chociażby z uwagi na frekwencję. Udział brało dziewięć drużyn, mecze w formule najpierw grupowej, później play-offów, niezwykle, niezwykle zacięte i to zarówno w grupie, jak i w play-offach. Zresztą to najbardziej chyba było widoczne w przypadku i meczu o trzecie miejsce wygranego przez Wężyska jeden zero, jak i wielkiego finału, w którym jako tako zdetronizowała dotychczasowego mistrza, czyli piąty Batalion Saperów dwa do zera.
Zwycięzcą został więc Jako Tako, drugie miejsce dla piątego Batalionu Saperów, a trzecie dla piekarni Netpol Wężyska, która w meczu o brąz pokonała Pizzerię Roma. Na pozostałych miejscach uplasowały się kolejno Lisy F C, Eklerki Dom Chleba, Rabbit, Fastbrook oraz Pizzeria Mafia. Czy ten sezon Ligi Halowej zapowiada, że w kolejnych latach liczba uczestników będzie się powiększać?
Ten rok nas wyjątkowo zaskoczył, bo w zasadzie po pandemii obserwowaliśmy pewien spadek frekwencji zarówno na trybunach, jak i jeżeli chodzi o uczestników. Natomiast no, w, w tym roku nastąpił jakiś renesans, który, no, tak jak już mówiłem, bardzo cieszy. Oczywiście to wynika też z tego, że podjęliśmy pewne kroki rozwiązania, między innymi zmniejszając opłatę startową i to myślę, że zachęca, a naszym głównym zadaniem jest zachęcać do, do ruchu przede wszystkim.
Poza nagrodami drużynowymi rozdano oczywiście wyróżnienia indywidualne, co ciekawe, wszystkie dla piłkarzy mistrzowskiego zespołu. dwadzieścia jeden bramek, czyli tytuł najlepszego strzelca, a także M V P rozgrywek został Bartek Woźniak. Najlepszym bramkarzem został natomiast Błażej Trelewski.